Ewa Panaś, dzień dobry. Zapraszam na informacje z regionu. Maturalny maraton rozpoczęty.
Nie była moim zdaniem taka zła. Generalnie tematy bardzo przystępne, czytanie ze zrozumieniem również przyjemne, rozprawka przede wszystkim bardzo fajna.
225. rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja.
3 maja przypomina nam o ludziach, którzy w trudnych politycznie i gospodarczo czasach starali się tworzyć nowoczesne, silniejsze i sprawiedliwsze państwo.
Pierwsza nagroda dla filmu Czas leśnych kurierów.
Materiały, które są nadsyłane, one są rewelacyjne, bo odkrywają również historie, historie zapomniane, historie, którymi nie zajmują się historycy z Warszawy.
W serwisie także relacja z meczu drużyny Ustrzyk Dolnych z reprezentacją artystów polskich.
To są osoby, które przyciągają ludzi i trzeba tak naprawdę tutaj u nas w Ustrzykach ściągać gwiazdę ekranu, bo na co dzień większość mieszkańców Ustrzyk te seriale ogląda, więc mają teraz okazję uścisnąć dłoń, zrobić zdjęcie.
Majówka nie dla wszystkich była okazją do odpoczynku. Wiedzą o tym najlepiej tegoroczni maturzyści, dla których rozpoczął się egzaminacyjny maraton. Na Podkarpaciu maturę zdaje prawie 24 tysiące absolwentów liceów i techników. Na egzaminie z języka polskiego maturzyści musieli odpowiedzieć na pytanie, czy warto kochać, mimo że miłość wiąże się z cierpieniem, na podstawie czwartej części Dziadów Adama Mickiewicza oraz zinterpretować wiersz Zbigniewa Herberta Dałem słowo. Maturzyści mieli też za zadanie odnieść się do tekstów odwołujących się do lalki Bolesława Prusa.
Nie była moim zdaniem taka zła. Generalnie tematy bardzo przystępne, czytanie ze zrozumieniem również przyjemne, rozprawka przede wszystkim bardzo fajna. Nie patrzyłem na interpretację wiersza, ja raczej wolę pisać rozprawki osobiście. Uważam, że bardzo do napisania.
Pytania tak mnie po prostu zaskoczyły, że jak czytałam na początku, to myślałam po prostu, że nic nie napiszę. Wiadomo, że tam po kilku razach dałam radę, ale najbardziej zaskoczyło mnie pytanie o napisanie streszczenia na podstawie tam załączonego fragmentu. Przeczytałam to pytanie i tak sobie myślę, w życiu nigdy nie pisałam streszczenia.
Ogólnie zadanie otwarte, czyli rozprawka bardzo mi podeszła i nie była trudna. Reszta tak średnio, ale myślę, że nie była to najtrudniejsza matura.
Był jednak stres?
Na początku tak, ale jak się usiadło do tej ławki, to już tak wszystko odleciało, także naprawdę spoczko. Jutro będzie gorzej, bo jest matma, także z tym to będzie troszkę ciężej.
Królowa nauk to postrach maturzystów i tu, jak pokazuje ubiegłoroczne doświadczenie, tak łatwo może już nie być, choć nauczyciele przyznają, że było wiele dodatkowych zajęć.
Wszyscy nauczyciele starali się jak najlepiej przygotować i ci, którzy Chcieli się przygotować, na pewno to uczynili i bez problemu zdadzą.
Tymczasem w pierwszych dniach matur studenci Wyższej Szkoły Prawa i Administracji pojawili się na najważniejszych przejściach dla pieszych w okolicach szkół ponadgimnazjalnych. Rozdawali odblaskowe opaski na szczęście.
Chcemy, aby tutaj trochę przy tych stresach trochę tego uśmiechu im nie brakowało, bo widać, że otrzymanie jednej czy drugiej opaski powoduje uśmiech na twarzy podczas tego całego stresu i wiadomo, jak majówka ich wyglądała, dlatego zmartwień im nie brakowało, więc myślimy, że będzie to bardzo fajna promocja dla naszej szkoły, jak również dla ich samopoczucia przed maturą.
Za wszystkich maturzystów trzymamy mocno kciuki. To był pierwszy taki dokument w Europie, a drugi na świecie. 225 lat temu uchwalono Konstytucję 3 maja. Na Podkarpaciu świętowano na różne sposoby. Były uroczyste msze święte, apele pamięci, pikniki i rywalizacja sportowa. Tak świętowano w Sanoku.
3 maja przypomina nam o ludziach, którzy w trudnych politycznie i gospodarczo czasach starali się tworzyć nowoczesne, silniejsze i sprawiedliwsze państwo. Osiągnięty wówczas sukces nie trwał długo, gdyż reformom położyła kres interwencja obcego mocarstwa, ale rozpoczął on proces budowy nowego, obywatelskiego państwa, którego kontynuację podjęła po latach zaborów młoda Druga Rzeczypospolita i którą kontynuujemy do dzisiaj.
A to już jasielskie uroczystości.
Legiony to żebracza nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los.
Ulicami Sanoka przeszła 8. Parada Niepodległości. W tym roku wzięło w niej udział 16 zespołów. Wśród przygotowywanych prezentacji najwięcej poświęcono rocznicy Chrztu Polski i żołnierzom wyklętym.
Młodzież przygotowując inscenizację, a jak widzieliśmy dzisiaj po tej paradzie, są to wspaniałe i stroje, i inscenizacja cała jest doskonale przygotowana. Odświeżają w pamięci dzieci i młodzieży te najważniejsze wydarzenia, z jakimi mieliśmy do czynienia w historii. Tak się składa, że jestem już na którejś z kolei Paradzie Niepodległości i w zależności od tego, który to jest rok, są jak gdyby takie tematyczne. Większa ilość szkół podejmuje ten sam wątek z naszych dziejów. No, my, co nie jest dziwne, w tym roku będziemy mieć 1050-lecie Chrztu Polski, dlatego większość tych inscenizacji tego dotyczyła właśnie.
Jak co roku paradzie towarzyszył konkurs, w którym jury oceniało atrakcyjność i pomysłowość przygotowanych prezentacji.
W kategorii pierwszej pierwsze miejsce zdobyła Szkoła Podstawowa z Tarnawy Dolnej. Przedstawiła właśnie prezentację dotyczącą Chrztu Polski. Natomiast w kategorii szkół ponadgimnazjalnych pierwsze miejsce i Powstanie Kościuszkowskie, które przedstawiła Szkoła Rolnicza z Nowosielec.
Wyrzuć pamiątki, spal wspomnienia i w nowy życia strumień wstąp. Jest tylko ziemia. Jedna ziemia.
Teraz przenosimy się na obrady radnych województwa podkarpackiego. Dyskutowali m.in. o zabezpieczeniu przeciwpowodziowym regionu. Radni PO i PSL-u zgłosili zastrzeżenia wobec działań zarządu województwa w kierunku zwiększenia bezpieczeństwa mieszkańców terenów zalewowych. Na Podkarpaciu trwają przygotowania do dwóch kluczowych inwestycji przeciwpowodziowych – Wisła 1 i Wisła 2.
Zarząd województwa jest instytucją, która powinna inicjować pewne działania, jeżeli chodzi o zabezpieczenie przeciwpowodziowe. Ja mam wrażenie, że jak na razie unika podejmowania jakichkolwiek działań. Mówienie o tym, że pieniądze są, ale nie wiadomo kiedy, w jakiej wysokości. Nie takich informacji oczekiwaliśmy. Oczekiwaliśmy, że w którymś momencie zarząd powie tak, realizujemy to zadanie bez względu na to, czy z Banku Światowego będą pieniądze, czy nie. A tych odpowiedzi dalej nie uzyskaliśmy i w dalszym ciągu są to pytania postawione bez odpowiedzi. A chodzi przecież o bezpieczeństwo mieszkańców województwa Podkarpacia.
Marszałek Władysław Ortyl zapewniał, że prace idą zgodnie z planem, a dzięki umowie z Bankiem Światowym mamy zapewnione 140 milionów na ich wykonanie. Z kolei Witold Krochmal, przedstawiciel Banku Światowego, zaznaczał, że opóźnienia wspomnianych inwestycji nie wynikają z braku funduszy, tylko starannego przygotowywania dokumentacji.
Wynikają z procedur, które są stosowane i muszą być bardzo dokładnie wypełniane z procedur Banku Światowego. Radni wyrażali też obawy odnośnie finansowania, ale ja myślę, że pismo wiceministra spraw wewnętrznych i administracji, jak i zarówno deklaracja moja powiedziała wyraźnie o tym, że mamy w zasadzie domknięty cały system finansowania projektu, zarówno Wisła 1, jak i Wisła 2.
Na sesji zdecydowano także, że ponad 4 miliony złotych samorząd województwa podkarpackiego przeznaczy jako pomoc dla samorządów powiatu dębickiego, ropczycko-sędziszowskiego oraz rzeszowskiego na budowę łączników autostrady A4 oraz łącznika drogi ekspresowej S19. Chodzi o powstanie łączników Dębica Wschód, Sędziszów Małopolski, Rzeszów Północ oraz łącznika drogi ekspresowej S19 Rzeszów Południe.
To poprawi komunikacyjność, poprawi dostępność do autostrady i zwiększy ruch na autostradzie, a to jest droga życia dla Podkarpacia.
Radni zdecydowali także o rozdzieleniu ponad 4 milionów złotych na przebudowę i remonty obiektów sportowych w ramach programu Rozwój Bazy Sportowej Województwa Podkarpackiego na 2016 rok.
Jakub Bauta z Aeroklubu Leszczyńskiego zwyciężył w 32. balonowych Mistrzostwach Polski, które zakończyły się w Krośnie. Zwycięzcą rozegranych w tym samym czasie 17. górskich zawodów balonowych został Rimas Kostiuskiewicus. W ubiegłym roku ten sam zawodnik również wygrał. W konkursowej rywalizacji o najwyższe podium walczyły 52 załogi, które rozegrały 10 podniebnych konkurencji. Pogoda nie sprzyjała zawodnikom, udało się wykonać jedynie 3 loty. Film Czas leśnych kurierów, wyprodukowany przez telewizję Obiektyw, zdobył pierwsze miejsce w konkursie programów telewizji lokalnych To nas dotyczy. Jury przyznało temu fabularyzowanemu dokumentowi nagrodę główną w kategorii Moja mała ojczyzna. Nagrodę i statuetkę odebrał Bogdan Miszczak, prezes telewizji Obiektyw, podczas gali, która odbyła się w Jachrance.
W tamtym roku tutaj otrzymaliśmy wyróżnienie i trzecią nagrodę Przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji oraz wyjazd do Cannes. Byłem w Cannes, pięknie w Cannes. Jako jedyny film dokumentalny był prezentowany nasz Czas Leśnych Kurierów. Dzisiaj tutaj wśród 58 telewizji, wśród 58 filmów, które te telewizje wysłały, nasz film Czas Leśnych Kurierów zdobył główną nagrodę w konkursie telewizji lokalnych. To nas dotyczy.
Ja poznałem Bogdana na festiwalu w Cannes, gdzie jego film o kurierach był pokazywany. Dziś dostał nagrodę. Mam nadzieję, że w następnym projekcie uda nam się razem współpracować.
Film Czas leśnych kurierów, zrealizowany we współpracy z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych w Krośnie, miał swoją premierę 7 stycznia tego roku i był już wielokrotnie wyświetlany w kinach Podkarpacia.
Materiały, które są nadsyłane, one są rewelacyjne, bo odkrywają również historie, historie zapomniane, historie, którymi nie zajmują się historycy z Warszawy centralnie, ale które żyją we wspomnieniach lokalnych społeczności. I to jest niezwykle piękne i cenne, a dzięki naszemu stowarzyszeniu o tych historiach, te materiały, te filmy mogą być pokazane w całej Polsce. Wartość naszego stowarzyszenia i wartość telewizji to jest to, że każdy lokalnie pracuje, ale może pokazać się globalnie. A telewizja Obiektyw to jedna z liderów, jeden z liderów, jedna z lepszych telewizji w naszej grupie.
Konkurs organizowany był przez Polską Izbę Komunikacji Elektronicznej.
Oceniamy przede wszystkim lokalność, czy ten temat jest jakoś związany z regionem, jak jest zrealizowany, ale oceniamy też wartość techniczną, oceniamy światło, dźwięk, ale myślę, że najważniejsze w tym wszystkim to jest sposób ujęcia tematu, bo czasami dobry temat może być bardzo źle pokazany, I odwrotnie, jeżeli ma ktoś pomysł na coś nawet takiego małostkowego, to wtedy to się robi ciekawe. Czyli zawsze najważniejszy jest człowiek.
Film Czas leśnych kurierów opowiada o losach kurierów beskidzkich, którzy w czasie II wojny światowej, przekradając się z Polski na Węgry, przenosili meldunki, dokumenty i broń. W sobotę odbędzie się trzeci ultramaraton podkarpacki, start w Rzeszowie. Trasa przebiega głównie żółtym szlakiem turystycznym wokół Rzeszowa.
To ponad 500 zawodników, tym razem 4 dystanse, do tego doszedł dystans 30 km dla początkujących miłośników biegów terenowych. Myślę, że każdy, kto pokonał półmaraton asfaltowy jakikolwiek, jest w stanie już z taką trasą się zmierzyć i on też, ten dystans cieszy się sporym zainteresowaniem. Czyli ta impreza jest imprezą dla każdego, a również dla tych, którzy przyjdą kibicować. Na rynku w Rzeszowie organizatorzy postarali się o szereg imprez towarzyszących.
Trasa 70 km to już wyzwanie dla miłośników zbiegów i podbiegów, które choć krótkie są dość liczne. Najdłuższy dystans zaplanowany jest z myślą o doświadczonych ultramaratończykach, którzy lubią rywalizować także na trasach płaskich.
Celem zawodów jest promocja regionu podkarpackiego w Polsce i na świecie, bo też zaczynają do nas przyjeżdżać zawodnicy spoza kraju. Promocją miasta, promujemy miasto Rzeszów i okoliczne gminy, bo nasz bieg przebiega przez te gminy, przez gminę Tyczyn, Boguchwała, Lubenia, Świlcza, Głogów Małopolski, Trzebownisko.
Aż 120 wolontariuszy pracuje przy organizacji ultramaratonu.
Przy tej liczbie 500 zawodników to jest stosunkowo dużo osób. No ale dlaczego tak jest? Jest dużo punktów żywieniowych, które muszą być obstawione przez zespoły ludzi. To jest dużo rzeczy też zarówno do przeniesienia, jak do pomocy podczas trwania zawodów, bo przybiegają zawodnicy grupkami, więc trzeba kilka osób, żeby im pomóc coś tam przelać, coś zapakować, czasem otulić folią NRC, powiedzieć dobre słowo czy pokibicować.
Takich imprez jak Ultramaraton Podkarpacki jest bardzo niewiele, bo to są imprezy robione przez pasjonatów, z pasją, nie dla pieniędzy. To są wszystko ludzie, miałem okazję poznać całą ekipę i dlatego od samego początku też się jako miasto w to angażujemy, bo wiemy, że są to ludzie spełnieni zawodowo, którzy nie żyją z organizacji biegów, a robią to dlatego, że są pasjonatami. I też za pośrednictwem mediów chcemy to zareklamować jako świetną imprezę sportową, po to, żeby ci, którzy tu przyjdą z całymi rodzinami, mogą zobaczyć naprawdę osoby twarde, które są w stanie przebiec 116 km, świetnie się bawić i pomyśleć o bieganiu. Być może za rok sami wezmą udział w jakiejś ciekawej imprezie biegowej, którą robimy w Rzeszowie.
W tym roku ze startu w Rzeszowie wyruszy aż 500 zawodników w przedziale wiekowym od 18 do 60 lat i więcej.
Teraz przenosimy się do Ustrzyk Dolnych. Odbywały się tam Dni Miasta. Ich częścią był mecz reprezentacji Ustrzyk Dolnych z reprezentacją artystów polskich. Drużyna samorządowców z Ustrzyk Dolnych pokonała reprezentację artystów polskich 3-0.
Przemysław Cypriański.
Muzycy i aktorzy, którzy przyjechali do Ustrzyk Dolnych rozegrać mecz, znakomicie czuli się w Bieszczadach.
Ja uwielbiam Bieszczady, no, jeździłem tutaj całe studia z moimi przyjaciółmi z roku, ze szkoły teatralnej, a potem mi zostało i przynajmniej tak raz na 3-4 lata staram się przyjechać, zobaczyć, jak wyglądają Połoniny, czy się coś zmieniły, jak wygląda Wetlina, jak wygląda Caryńska, pójść na Rawki, <laughs> czy dalej.
Im częściej przyjeżdżam właśnie w rejony Bieszczad, tym bardziej uwielbiam te klimaty. Czuję się tu świetnie. Tak, przyjechaliśmy rozegrać mecz z ekipą samorządowców. Oczywiście wszyscy zapowiadają, że to będzie super zabawa, ale jak znam życie, po pierwszych 10 sekundach okaże się, że adrenalina jest na poziomie 300 i <laughs> wszyscy będą robili co w ich mocy, żeby wygrać, bawiąc się jednocześnie.
I rzeczywiście emocji sportowych podczas meczu nie zabrakło.
To są osoby, które przyciągają ludzi i trzeba tak naprawdę tutaj u nas w Ustrzykach ściągać gwiazdę ekranu, bo na co dzień większość mieszkańców Ustrzyk te seriale ogląda, więc mają teraz okazję uścisnąć dłoń, zrobić zdjęcie.
To wszystko w tym serwisie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.